Dobry wieczór mieszkańcom sołectwa Dobropole, pani sołtys, panu paparazzi. Przyjechałem z Laponii na zaproszenie pani sołtys, że nie ma śniegu, to musiałem przyjechać wozem strażackim, zadzwonić po wóz strażacki, żeby być dzisiaj na Jasełkach i na Mikołaja w Dobropolu.
Czy y, Mikołaj ma coś dla dzieci?
O, bogate paczki.
Z tego co wiem, o właśnie, to może pani sołtys, bo to pani sołtys pisała do mnie, ja tylko wysłałem, a pani sołtys e, paczki ma u siebie tu w świetlicy.
Paczki są bardzo bogate, każdego, żadnego dziecka żeśmy nie pominęli, także mam nadzieję, że dzieci będą zadowolone. Mikołaj biedny nie jest, to <laughs> zapraszamy Mikołaja.
Dobry wieczór. Dobry wieczór, ojej. Dobry wieczór.
Widzisz, Mikołaju, ile my tu mamy dzieci grzecznych? A ty z gołą kieszenią przyszłeś.
Ja tam wszystko jest schowane.
No, usiądź sobie tam, Aga. Aga. Aga! Aguś, posadź Mikołaja koło siebie na razie.
Schowane. Cześć. Cześć.
Oczywiście wszystkie normy będę pilnować.
Nie paparazzi. Mieszkańcom kamerować.
Mikołaj, czego byś się napił?
Mikołaj nie pije. Prowadzi dzisiaj. Nie, bo nie. I na razie oglądamy. Będziemy później. Na razie dziękuję. Powiedzieli, nie znam zazdroszczą, ale
Żebyśmy się z Mikołajem nie pogryzli, albo tam. Nie, wszyscy pochodzą przez powiadanie. Chciałam Was serdecznie wszystkich przywitać na naszym dzisiejszym spotkaniu. No, jestem zaskoczona, że tak dużo osób tu dzisiaj przybyło, nie? No, chciałabym powitać tak oficjalnie, może zacznę od księdza Damiana, którego witamy dzisiaj serdecznie na razie. Jak również chciałabym powitać świętego Mikołaja, który też o nas nie zapomniał. E...
Maryja i Józef będą w pierwszej scenie. Nadeszły święta, Bóg na świat przyszedł, zbawienia łaski dał nam, dał nam obficie. Miłość mu do nas wstąpić kazała, więc się raduje dziś ziemia cała. My zaś jak polski obyczaj każe, jasełka chcemy nieść jemu w darze i ofiarować Bożemu dziecku, którego zabić chciano zdradziecko, uciekać musiał, historia znana, dzieciom już nawet opowiadana. Bądź pozdrowiona, Panno nad pannami, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, nadasz mu imię Jezus.
Jakże to się stanie, skoro nie znam męża?
Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię od złego, a święte, które się narodzi, będzie nazywane Synem Bożym. Bóg przeznaczył ci też męża, Józefa, który będzie się tobą opiekował i nie opuści w potrzebie.
Oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według słowa Twego.
Odpocznij sobie, moja gąbeczko, a ja zastukam w tamto okieneczko. Może kto się nad nami ulituje i noclegu nie pożałuje. Zrobiłem co w mojej mocy, ale nikt nie chce nam udzielić pomocy.
Trudno, Józefie, taka widać wola Boża, przyjdzie nam na dworze nocować.
Zaczekajcie, słyszałam waszą... Zaczekajcie, słyszałam waszą rozmowę. Widzę, że jesteście poczciwi ludzie. Dam wam dach nad głową tę zimną noc grudniową.
Bóg zapłać Ci za Twoje dobre serce, droga gospodyni, oby i Tobie kiedyś ludzie pomogli w ich ręce.
Dziękuję śliczna pani, ale pośpieszmy się, bo zaczyna się robić coraz zimniej.
Józefie, czuję, że nadszedł już czas. Serce i duszę mą opromienia niewidzialny blask.
O Maryjo, jeszcze parę kroków.
Człowieku trudzi, to i spocząć trzeba, gdy nocka gwiazdami zaświeci u nieba.
Hej, nastawcie uszy, coś dziwnego się dzieje. Nie pora na spanie, słychać od strony nieba przecudne śpiewanie.
Witaj, dzieciąteczko, my skarbów nie mamy. Przyjmij te okłony, które ci składamy.
Oto bochen chleba i słodki kołacze, niech mały Jezus z głodu nam nie płacze.
Dam ja malutkiemu piękne jabłuszko i jeszcze dołożę z piernika serduszko.
Zasnął Jezus ze swą matką, aniołki czuwają, a do żłobka z daleka królowie zjeżdżają.
Ucho ku pokornemu słudze. Przebacz, jeśli gniew budzę, ale nie z mojej winy zwiastuję złe nowiny. Oto nad światem wielka nowina. Panna Przeczysta zrodziła syna. Czasy twych rządów są policzone. Za twe gwałty i uściski.
I pieniądze, wszystko to jest moje. Tron, korona, złote stroje. Nie dam, nikt mi tego nie odbierze. Prędzej duszę oddam diabłu w ofierze.
Oj, panie!
Zejdź mi z oczu, ty baranie!
Panie!
Daj nam, królu Herodzie, jesteśmy królami ze wschodu.
To zaszczyt dla mnie i państwa mego, ale cóż was do mnie sprowadza?
Dobra, sprowadza nas tu nowina, bo na twej ziemi, w twoim narodzie Panna Przeczysta wielkiego syna zrodziła.
Nowy król się narodził, zstąpił z niebios na ziemię. Cud się wielki narodził, na ludzkości zbawienie.
Gwiazda jasna błysnęła, obwieściła nowiny, więc przyszliśmy za gwiazdą, aż do twojej krainy.
Gwiazda, powiadacie? Nowy król? A nie wiecie, czy chce mojej korony?
Nie, Herodzie, jego władanie tylko nad królami pozostanie, nad duszami.
Więc gdy go znajdziecie, dajcie znać, bo ja chcę się mu pokłonić i złotem obdarzyć. Wszystkie dzieci, co w Betlejem urodzone, aby żadne nie sięgnęło po me berło i koronę.
Świetny pomysł, Herodzie.
A tyś co za jeden?
Jam Lucyfer z piekła rodem, służę ci pomocą i radą, nigdy cię nie zawiodę, tylko najpierw spiszemy umowę.
Zgoda, tylko ratuj mą koronę. Pomóż mi zabić to dziecię nowonarodzone.
Masz to u mnie załatwione.
To znaczy, że wiesz, jak to zrobić?
Ha, pewno, że wiem. Musisz tylko wydać rozkaz rzezi krwawej. Niech krew niewinnych dziadek popłynie.
Tylko tyle?
No sam widzisz, że to sprawa bardzo prosta, więc do rzeczy.
Hej, kanclerzu! Rozkazuję zabić wszystkie dzieci nowonarodzone.
Ależ panie!
Wykonać! Sprzeciwu nie znoszę!
Tak jest, panie.
Gdzie on jest?
Rozkaz wykonany.
O Herodzie, nareszcie mi się nie wywiniesz. Chociaż jesteś tak potężny, na nic ci to wyszło. Musisz dać mi pod mą kosę swoją głowę brzydką.
To pomyłka! Ja do piekła?
A kto podpisał, że się będzie smażył w piekle?
Lucyferze!
Dowód mamy na papierze.
Ja, król Herod, stwierdzić muszę, że sprzedałem diabłu duszę.
No to jazda z tego stołka, siup do piekła, do kociołka.
O królu Herodzie, za twe niegodziwe zbytki, chodź do piekła, waś ty brzydki!
Nie!
Cieszcie się ludzie na całej ziemi, Jezus przyszedł, by dać wam zbawienie.
Wielka to nowina, Józefie kochany, Jezus się narodził od Boga wysłany.
Czy to słyszysz? Ktoś się zbliża do stajenki.
Bezpiecznie do życie, bo nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Co za stroje, czyżby to byli królowie?
Zbierzcie się, królowie, prawdę żywą ujrzycie. Oto nowy król się narodził, zstąpił z niebios na ziemię, cud się wielki wydarzył na ludzkości zbawienie.
Witaj, Panie, czekaliśmy na Ciebie lat cztery tysiące.
Witam Cię, Jezu, i złoto składam Ci w darze, największe bogactwo mojego kraju. Proszę Cię, przynieś ludziom nadzieję, aby nie złamała ich trwoga i nie wyparli się Boga.
Padam do stóp majestatu Twego, o Panie mój i Boże. Przyjmij kadzidło i wszystko, co człowiek najlepszego dać może.
Niech będzie pochwalony Chrystus, niebieski Królewicz, władca nieba, ziemi i wszelkiego stworzenia. Przyjmij mirę jako znak prawdziwy, że wiary swej nie porzucimy.
Wielcy królowie, dziecina mała jeszcze mówić nie może, więc pozwólcie, że w jej imieniu wam podziękuję za te hojne dary i to błogosławię.
Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sień. To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem błyśnie nam poromiena, tłumiąc w sercach naszych żal. I nadejdzie noc pojednań, tylko Jedna w całym roku taka noc.
Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.
Potem przyjdą dni powszednie, zbraknie nagle ciepłych słów. Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów. Nie jeden świt powróci z wątpię mgłą, brzmieniem spraw.
Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas.
Tak się kończą jasełka, a teraz życzenia. Zdrowia dobrego dostatku, życia długiego w dodatku, sławy, potęgi, swobody i w niebie wiecznej nagrody.